W tym momencie na ekranie powinien pojawiać się u Ciebie taki efekt pracy. Następnie wstawimy tabelę do naszego pliku. W jaki sposób to zrobić? Zobacz, na przykład mamy znacznik, który otwiera, a tutaj mamy znacznik, który zamyka naszą tabelę. Natomiast w tym miejscu mamy znacznik T R, który otwiera i który zamyka poszczególny wiersz naszej tabeli. I znowu, czyli ta tabela będzie składała się z dwóch wierszy. W celu uzupełnienia poszczególnych kolumn, czyli następnych komórek mojej tabeli, będę używała, y, znacznik T D. W znaczniku T D znajduje się element pierwszy wiersz, pierwsza komórka. Następnie muszę zamknąć ten znacznik i otwieram kolejny znacznik T D, w którym znajduje się już element dalej z pierwszego wiersza, ale już z drugiej komórki. I podobnie w drugim przykładzie. W takim razie przechodzimy do przygotowywania tabeli. Czyli możemy w końcu przejść do naszego pliku H T M L. W dowolnym miejscu, w którym chcemy, aby nasza tabela powstała, piszemy znacznik otwierający i zamykający naszą tabelę. Odpowiednio formatujemy. I teraz zobaczcie, wewnątrz mojej tabeli otwieram znacznik T R, który odpowiada za wiersz. Czyli to jest pierwszy wiersz mojej tabeli, a tutaj będzie drugi wiersz mojej tabeli. Ja chcę, aby w mojej tabeli znalazła się informacja dotycząca województwa i informacja dotycząca daty założenia miasta Warszawa. Czyli teraz wewnątrz tworzę nowy znacznik T D i otwieram, od razu go zamykam. Czyli w tym miejscu będę uzupełniała, ta, moją, ta, moja tabela będzie podzielona, że tak powiem, na cztery i to jest pierwszy wiersz, pierwsza y, kolumna. Czyli tak naprawdę pierwsza komórka w mojej tabeli to będzie województwo. I teraz obok chcę, by powstało w pierwszym wierszu w drugiej kolumnie odpowiedź, jakie to jest województwo.
czyli mazowieckie. I teraz przechodzę do drugiego wiersza, otwieram znacznik T D, od razu go zamykam, by o tym pamiętać. I teraz data założenia. I teraz obok piszę T D, zamykam. I to będzie ósmy wiek. Zapisuję i sprawdzam efekty pracy. Zapewne sprawdziłeś i w tym momencie nasza tabela nie ma żadnego obramowania. By było to obram-, obramowanie widoczne, musimy dopisać atrybut, który pozwoli nam na to, aby obramowanie było widoczne. Teraz proszę sprawdź, czy już tabela ma obramowanie. Następujący efekt pracy widzimy tabelę. W następnym kroku na naszą stronę internetową będziemy chcieli dodać zdjęcie. Zdjęcie w tym wypadku miasta, y, Warszawa. W jaki sposób to możemy zrobić? Na samym początku zwróć uwagę, że w celu dodania pliku graficznego, czyli pliku J P G lub P N G, będziemy używać atryb-, będziemy używać znacznik I M G z atrybutem S R C. Ogólna postać znacznika jest następująca, czyli otwieramy nasz znacznik, wpisujemy I M G, następnie dodajemy atrybut S R C, to się równa i dodajemy cudzysłów. Do środka wpisujemy nazwę naszego pliku graficznego, ale musimy pamiętać, że jeżeli nasz plik graficzny będzie miał rozszerzenie J P G, to będziemy musieli napisać w tym miejscu nazwę tego pliku, czyli na przykład zdjęcie Warszawy kropka J P G. Jeżeli zdjęcie będzie w formacie P N G, to będziemy musieli napisać zdjęcie Warszawy kropka P N G. Zatem na samym początku bardzo proszę, pobierz na swój dysk jakieś zdjęcie. Następnie sprawdź, czy to zdjęcie ma rozszerzenie J P G czy P N G. W jaki sposób możesz to zrobić? Kliknij proszę prawym guzikiem myszy na zdjęcie i sprawdź jego właściwości.
Za moment będziemy dodawać zdjęcie do naszej strony internetowej. Jest jeszcze jedna bardzo ważna uwaga. Gdzie to zdjęcie musi być zapisane? To zdjęcie musi znajdować się w tym samym folderze, w którym znajduje się Twoja strona internetowa. Zobacz, ja już pobrałam plik, który nazwałam Warszawa, czyli to będzie zdjęcie mojej Warszawy i napisa-, widzę tutaj, że typ tego pliku to jest plik J P G. Bardzo ważne, ustal nazwę dla pliku, a następnie sprawdź, jaki, y, to zdjęcie ma typ. Otwieramy nasz znacznik I M G i teraz tak, wewnątrz tego znacznika wpiszemy atrybut S R C, to się równa, otwieramy cudzysłów i piszemy Warszawa, czyli nazwa pliku graficznego, kropka, w moim przypadku J P G i zamykamy cudzysłów i zamykamy nasz znacznik. Sprawdź, czy zdjęcie wyświetla się prawidłowo na Twojej stronie. Pamiętaj o tym, by zapisać wprowadzone zmiany. Zobacz, w tym momencie zdjęcie Warszawy wyświetla się już na mojej stronie internetowej. Możemy wrócić teraz do naszej strony internetowej, do naszego kodu i zobacz. Po pierwsze, ten obrazek, który nam się wyświetla, jest w bardzo bliskim otoczeniu tabeli. Fajnie by było oddzielić naszą tabelę od naszego zdjęcia. Już powinieneś wiedzieć, że znacznik B R pozwala na zrobienie pewnego odstępu. Możesz również dodać więcej zdjęć na swoją stronę internetową. Ściągnij proszę na swoją stronę kolejne zdjęcie i na przykład możemy je dodać w bliskim otoczeniu naszej listy wypunktowanej. Ja dodałam już do mojego folderu kolejne zdjęcie. Nazwałam je Warszawa dwa, ponieważ wiemy, że każde zdjęcie powinno mieć swoją własną nazwę. I teraz użyję taki atrybut, który pozwoli mi na określenie pozycji mojego zdjęcia. I wybiorę, żeby zdjęcie miało pozycję po prawej stronie. Zapisz, proszę, swoje, swoją pracę i zobacz, czy rzeczywiście to drugie zdjęcie wyświetla się na prawo od listy wypunktowanej.
I zobacz, to są efekty naszej pracy. Widzimy, że zdjęcie znajduje się już na prawo, natomiast zdjęcie, które zostało dodane przez nas wcześniej, ma tutaj większą odległość. Na pewno zastanawiacie się, dlaczego to zdjęcie jest małe, natomiast to zdjęcie zostało dodane aż takie duże. Wynika to z tego, że po prostu pobrałam to zdjęcie, które było niewielkie. Natomiast to zdjęcie zostało pobrane i było to duże zdjęcie. Oczywiście Następnie możemy zmienić na przykład kolor naszego tekstu lub różne parametry strony, korzystając właśnie z atrybutów. Jednym z takich atrybutów jest atrybut e, odpowiedzialny za styl. To się równa. Otwieramy cudzysłów i piszemy kolor, na przykład e, niebieski. Zamykamy. Teraz jak zapiszesz stronę, to kolor liczba ludności w Warszawie to powinna zmienić na kolor niebieski. Na koniec prezentuję Tobie strukturę całej naszej strony internetowej.